No cześć, witam serdecznie. Tak się nieraz zastanawiam, czy ja pomagałbym innym, gdyby mi się tak świetnie i wspaniale żyło. Czy byłbym zdolny do tego? Bo nieraz widzę, że nie mam innego wyjścia, jak tylko pomagać. Jeśli tego nie robię, to dzieje się ze mną źle. Po prostu miewam złe stany psychiczne. Także, kochani, jedyną formą, żeby pomóc sobie, dla mnie, nie wiem jak dla was, jest pomaganie innym. Pozdrawiam, cześć.